Hejka, jestem Scout, a przed wami kolejny odcinek jedynej takiej serii na polskim YouTubie, przynajmniej w momencie nagrywania tego odcinka. Mowa tu oczywiście o Better Than Adventure, czyli serii robionej z modyfikacji o tym samym tytule, w której gram bardzo starą wersję Minecrafta i odkrywam nowe rzeczy, gdyż jest ich naprawdę dużo. W dzisiejszym odcinku zająłem się troszkę przebudowywaniem tego mostku, którym właśnie szedłem, tego cobblestone'owego, żeby wyglądał jakoś normalnie. I warto również zauważyć, że mam włączony licznik FPS-ów, żebyście mniej więcej mogli zobaczyć, jak działa optymalizacja w tej wersji, ponieważ jakieś tam triki optymalizacyjne zostały również zastosowane, żeby gra działała płynnie, bo Minecraft problemy z płynnym działaniem ma już od dawna. Chciałem powiedzieć, że nie od dziś i potem powiedziałem już od i <laughs> nie wiedziałem co dalej. W każdym razie bardzo fajnie, że w tej wersji działają najzwyczajniej w świecie skiny, bo w starej wersji Minecrafta nie jest to oczywiste. A ta modyfikacja po prostu dba o to, żeby wszystko działało. A nawet jeśli nie sama modyfikacja, bo ona może takiej mocy nie ma, to launcher, z którego odpalam, może jeżeli będziecie chcieli, to nagram kiedyś o nim odcinek. W każdym razie dziękuję serdecznie, a raczej najserdeczniej, jak tylko mogę, za to, co zrobiliście pod ostatnim odcinkiem. Naprawdę duże zaangażowanie widowni, 2 subskrypcje, no wyniki macie po prostu tutaj na ekranie, co wam będę mówił. No dawno takich liczb już nie zarejestrowałem, więc się oczywiście bardzo cieszę i zachęcam wszystkich oglądających w tym momencie do zasubskrybowania, łapkowania, komentowania, bo wyrażanie własnej opinii jest bardzo ważne. I przede wszystkim pomaga to również rozwijać dalej kanał. A jeżeli odcinek wam się podoba, to myślę, że jest to niewielka cena. Oczywiście standardowo zacząłem od zbierania drewna ten odcinek po to, żebym miał później z czego budować. I tutaj taka ciekawostka, która później się okaże, bo będę robił dwa craftingi. Odkryłem już mniej więcej, jak jesteśmy w stanie sprawdzić działanie pór roku, czyli jaka pora roku jest w tym momencie. A w następnym odcinku zobaczycie już, że faktycznie te pory roku są, one faktycznie działają, bo już mi się zmieniła. Obecnie jesteśmy w lecie, jeśli dobrze pamiętam. Także jak widzicie, sadzę sobie tutaj drzewka. Tutaj jeszcze nie do końca nawet byłem pewien, z czego ja dokładnie chcę ten mostek zbudować. No ale to jeszcze przyjdzie czas na zastanawianie się nad takimi prozaicznymi rzeczami.
bo potrzebuję sobie oczywiście tutaj rozkopać front domku. Oczywiście wszystko nie muszę chyba mówić, nagrywam po jakby nagraniu samego odcinka, żeby łatwiej mi się to komentowało. Nie chcę tutaj przygotowywać żadnego skryptu, chcę, żeby ten odcinek w miarę szybko do Was trafił i od razu mówię, nie byłem zadowolony z tego, jak to wygląda. To będzie przebudowane i w tym odcinku i prawdopodobnie w którymś z następnych również będzie przebudowane, bo to wejście troszkę razi w oczy, jeśli mam być szczery. Warto również powiedzieć, że w starych wersjach Minecrafta nie mogliśmy obracać schodków do góry nogami. Nie mogliśmy również ich łączyć, tak wiecie, jak jest taki narożnik ze schodków, więc trzeba było zdecydowanie bardziej kombinować. Ale co w tej wersji zostało dodane, to możliwość w sensie w tej modyfikacji, to możliwość obracania kłód drewna tak, żeby były bokiem. Nie da się ich ogorować, więc możecie chodzić spokojnie z siekierą w łapce i nic się przykrego <laughs> lub też nie zdarzy. Jak widzicie, wziąłem się tutaj również za budowę balustrady i właśnie wtedy odkryłem, że jesteśmy w stanie te kłody obracać. Ja pamiętam, kiedyś zbudowałem domek na wersji, w której jeszcze obracania kłód nie było. Jeśli mnie pamięć nie myli, była to wersja 1.2.5 i właśnie cały dach miałem z takiego drewna zrobiony. I teraz sobie tak myślę po latach, że chcąc nawet odbudować mniej więcej ten domek z pamięci, no to nie wiem, czy dałbym radę. Po prostu <laughs> podkładanie wszędzie dirta, żeby móc sensownie te kłody poukładać. Jeszcze jak się pomylę, to musiałbym zniszczyć bloczek drewna, postawić go na nowo. Byłoby po prostu syzyfową pracą. Szczególnie, że z tym obracaniem tych bloków to wiecie, w Minecrafcie jest tak, że to jest w miarę intuicyjne, ale czasami chcielibyśmy coś ustawić inaczej, coś obrócić i wtedy to jest piekielnie trudne, żeby trafić w taki sposób, w jaki chcemy. Nie w każdym przypadku, ale na pewno każdemu z Was, kto więcej budował w Minecrafcie, zdarzyły się takie przypadki, że chciał na przykład półpłytkę ustawić u góry i ona mu się wiecznie gdzieś albo na bok, albo na dole stawiała i tak samo ze schodkami. W każdym razie nadchodzi noc, więc oczywiście cięcie. Ten odcinek będzie taki bardzo szarpany, trochę jak wołowina <laughs> w kebabie. I kolejna rzecz, która bardzo mi się podoba, choć znacząco ułatwia rozgrywkę, jak już jesteśmy obok niej, to zbieranie tych wszystkich cherriesów, czyli wiśni. Jest to bardzo łatwy sposób na zdobycie ogromnych ilości jedzenia. Na szczęście dodają one tylko jedno serduszko.
No bo w innym przypadku no byłoby to po prostu za łatwe, a nie chodzi o to, żeby ten Minecraft był znacznie ułatwiony, a raczej wydaje mi się, że modyfikacja stawia na to, żeby był mniej męczący. Tak będę przeplatał trochę komentarz tego, co się dzieje na ekranie z moimi przemyśleniami i wcześniej, jak widzieliście, robiłem skrzynkę, bo tych itemów jest po prostu masakrycznie dużo. Nie wiem, czy ja tylko odnoszę takie wrażenie, czy teraz w Minecrafcie też tak jest. W każdym razie wtedy przedmioty się troszkę inaczej też stakowały i niektóre się nie stakowały w ogóle, jak na przykład jedzenie. Co miało też swój urok, że idąc w daleką wyprawę musieliśmy nosić ze sobą cały ekwipunek jedzenia. Także przykładem tego są oczywiście wiśnie, które stakują się tylko po dwie. Łącznie cztery, bo na grafice są przedstawione dwie. No tutaj, jak widzicie, jak już ten pierwszy klocek postawimy, to już jest w miarę łatwo zrobić jakoś sensownie ten filar. Mam wrażenie, że ta mechanika nie jest skopiowana również 1 do 1 z nowego Minecrafta, tylko została napisana ręcznie przez twórców. W sensie mechanika tego obracania bloczków. No, nie jestem tego pewien, ale tak mi się wydaje. Jak widzicie, crafting płotków również pochodzi z nowego Minecrafta, co moim zdaniem jest dosyć dobrym wyjściem. Taką sobie balustradę właśnie wymyśliłem. No, powiedzmy sobie szczerze, no nie gramy na Skyblocku. Jak najgorsze, co się może stać, jak będę szedł tym mostkiem, to że spadnę z tych paru bloków do wody, po czym będę mógł sobie na spokojnie wejść. Ogólnie sama taka surówka tego timelapsu ma około 17 minut, także myślę, że za chwilę będziemy ten komentarz kończyli, ale ponownie dziękuję serdecznie za to, co zrobiliście pod ostatnim odcinkiem. Bardzo mnie to cieszy, że gra, którą darzyłem kiedyś taką sympatią, dalej się na tym kanale ogląda, a nie tylko jakieś backroomsy, bo backroomsy są fajne, ale nagrywa się je ciężko oraz gry typu World of Tanks, w których jestem totalnym noobem i często dostaję komentarze, no parę osób niestety za obrażanie mojej oraz innych grupowiczów wyleciało już z tego kanału. Nie jestem dumny mówiąc o tym, że usunąłem czyjś komentarz. <laughs> No ale jeżeli ktoś dyskusję opiera na obrażańsku swojego rozmówcę, no to no nie mogę na to pozwolić. Chociaż z tą optymalizacją też jest tak trochę dziwnie, jakby to działa na pewno gorzej niż w Optifine, co widzieliście przed chwilą, że miałem 60 FPS-ów, a moja karta graficzna, mimo że nie jest demonem prędkości, to jest trochę szybsza niż GTX 1050, którego miałem kiedyś, a tyle FPS-ów <laughs> wyciskałem na bardzo zabudowanych światach.
No, w tym momencie zostało jeszcze gdzieś 8 minut timelapsu. Nie zamierzam też gadać wam do końca, bo na końcu również występuje komentarz, taki już z kamerką, wiecie, na żywo. Jedyne co widzę, to trochę rozpikselowanie. Nie wiem, czego to jest wina. Zakładam, że pewnie jakiś ustawień eksportu. Na przyszłość postaram się to poprawić, żeby aż tak to wszystko nie cięło. No i cóż, ja zbieram piasek, a zaraz po zbieraniu piasku i jeszcze jednego surowca, który przyda nam się do budowy, będzie timelapse właśnie z tej budowy, a potem na koniec krótki komentarz. Także tyle ode mnie, usłyszymy się jeszcze później. Miłego oglądania.
Także witam się z wami po timelapsie. Wszystko, myślę, wyszło całkiem fajnie. Choć nie do końca jestem zadowolony z mojego stylu budowania na starych wersjach Minecrafta. Mianowicie trochę mi się to nie podoba, trzeba będzie to odrobinę zmienić. I w międzyczasie, bo nie wiem, czy o tym mówiłem, tak, mam scrolla <laughs> wyłączonego w górę. W tym Minecrafcie zostało dodane również ustawienie bloków w ten sposób, nie?
Czyli nie musimy ich zawsze stawiać pionowo, możemy je kłaść tak. Odłożę to tutaj, bo jest mi w tym momencie niepotrzebne. A spotykam się z wami, <clears throat> żeby pokazać wam, jak to wszystko wyszło. Włączyłem wam też w odcinku licznik FPS-ów, żebyście mniej więcej widzieli, jak wygląda optymalizacja. Nie wiem, czy będę go wyłączał, czy nie. To się jeszcze zobaczy. Co do latarni, która tutaj stała, a potem zniknęła, kopiąc niechcący ją zniszczyłem, bo okazuje się, że ona się niszczy instant albo prawie instant kilofem. Mamy również taki fajny sztandar, który sobie tutaj stworzyłem. Te sztandary są bardzo fajne, robi się z klofa uzyskiwanego z zombie. No i tak wygląda cały środek, w którym zapomniałem oczywiście postawić pochodni, bo kim bym był, gdybym pamiętał o takich rzeczach, no na pewno nie skautem. Może tak. Na przyszły odcinek chciałbym trochę pokopać. I przede wszystkim, nie wiem, zebrać trochę klofa. Bo na razie no to robię coś w tym stylu, że po prostu chodzę tutaj i ewentualnie zabijam zombiaki. One się tu respią. Rzadko, bo rzadko, ale respią się. Bo to jest dosyć jasno. Chodziło mi o to, żeby się tutaj nic nie zrespiło poza tą komorą. Dobra, nie będę może tutaj stał. No i myślę, że dzisiejszy odcinek był całkiem produktywny. Ten mostek mi się całkiem podoba. Mógłby być co prawda trochę bardziej dopasowany kolorystycznie, a i tak wygląda moim zdaniem świetnie. Jak na standardy tego, że nie jesteśmy w stanie zrobić tak wielu różnych atrakcji, typu jakieś płoty śmieszne czy coś w tym stylu z nowych wersji Minecrafta, murki, spalone ogniska, w sensie no, zgaszone ogniska. Ale wygląda to całkiem fajnie. Oprócz tego jeszcze podoba mi się strasznie ten look tego drzewa tutaj. Ja wiem, że ja je zetnę za chwilę i że dzisiaj mam kamerkę i nie będę jej nawet przestawiał. Jest ustawiona po prostu idiotycznie. Ja nie wiem, co ja tam mam na regale. Może się okazać, że mam tam jakieś śmieci, także jak mam śmieci na regale, to przepraszam. Wyglądam, jakby był w ogóle szerszy niż wyższy. <laughs> No może jestem, nie wiem. Bardzo fajnie wygląda to drzewo. No i cóż, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Minecrafta Better Than Adventure i bardzo serdecznie dziękuję za zaangażowanie pod ostatnim odcinkiem. Wiem, że dziękuję jeszcze raz, ale jest to po prostu dla mnie niesamowite, jak bardzo podoba wam się Minecraft na tym kanale. Co to jest za drzewo? Aha! No tak! Przecież się pora roku zmieniła. Dlatego te drzewa wiśniowe mają inny ten wygląd. No dobra, fajnie, fajnie. W każdym razie dziękuję jeszcze raz za takie zaangażowanie pod ostatnim odcinkiem i za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się podobało, to możecie nagrodzić mi łapką w górę albo subskrypcją lub też wyrazić swoją opinię w komentarzu. Dzięki serdeczne jeszcze raz, trzymajcie się, no i cześć!